Jak co roku na lubińskich błoniach można już kupić świąteczne drzewko. Króluje jodła kaukaska sprowadzona z Danii, a także pól znajdujących się w okolicach Lubina.
Mamy też świerki w donicy w ofercie i oczywiście stojaki dopasowane pod system EasyFix.
Ceny choinek wahają się od sześćdziesięciu do trzystu złotych. Wszystko zależy bowiem od rozmiaru drzewka. Najmniejsze mają od pięćdziesięciu centymetrów do nawet trzech do czterech metrów. Można przyjść i wybrać sobie swoje wymarzone drzewko, nie martwiąc się o jego transport.
Utrzymujemy cały czas naszą politykę. Dowozy na terenie Lubina gratis zawsze do choinki od dziewięciu lat.
Choinki na lubińskich błoniach będzie można kupić do dwudziestego trzeciego grudnia, chyba że sprzedadzą się szybciej. Klientów można było bowiem spotkać już od samego rana.
To jest kaukaska, tak? Dobrze mówię, kaukaska. Z takimi pięknymi odcieniami, zielona, z taką barwą jeszcze ciemniejsze, jaśniejsze. Także myślę, że na święta będziemy pięknie nas, nam zdobić mieszkanko. <laughs>
Zawsze Państwo w tym punkcie.
Tak, w zeszłym roku kupowaliśmy, byśmy, byliśmy bardzo zadowoleni, długo stała.
Nie sypała się.
Nie sypała się właśnie. Także cieszyliśmy się. Jakoś nam tak co roku udaje się taką ładną kupić.
Choinka jest nieodłącznym elementem świąt Bożego Narodzenia. To symbol odrodzenia, źródło życia Jezusa Chrystusa. Jej zielony kolor symbolizuje nadzieję i życie wieczne.